L L trzy tysiące, z tej strony Robo. Jak widzicie, dzisiaj gram sam, to jest mój pierwszy film i już wam pokazuję moje konto. Mam Bula, mam Bibi, mam Bo, mam Spike'a, mam Colta, mam Franka, mam Nitę, mam Rose, mam, mam Szelkę, mam Poco, mam Daryla, mam Karla, mam El Primo, Rico, Piper, Barleya, Ma- Dynamike'a, Tika, Penny, Pam, Ośmiobita, jeszcze Jessica i Broka. Ja oczywiście biorę Jessikę, bo chcę ją podekspić i zaczynamy. Dobra. A no! I dawajcie ła- subskrypcję, łapki w górę i napiszcie w komentarzu, to przy, przypnę wam serduszko. A no i napiszcie jeszcze yy, Brawl Stars. To te, wtedy na, wam przypnę serduszko, sorry. Mm. O nie, kurczę. I ten, yy, co jeszcze? A no, dziesięć łapek w górę, nowy film. Okej, dobra. Yy, zaczynamy teraz naprawdę, naprawdę. Bo trochę się rozgadałem i przegrałem. I ten. Yy. Dobra, z Bibą gram. Yy, Freddy? Nie znam. Dobra, ludzie. Yy, ja tutaj już rozwalam ich. Ten team cały. O, już to jest, już to jest. Już to mnie będzie osłaniać. O nie. Kurczę, zginęła moja wieżyczka. Ale dobra. Nie, Bibi, nie. Nie. Dobra. Jak widzicie, jestem dobry. Nie mam innego konta. A no i przepraszam was za to, że nie nagrywam od początku. Wiecie, że, że ciężko się pożegnać z kontem, na którym masz już jedną legendę od zero pusz, od, pie, od pięciu puszek. Wiecie jak to. O, dobrze sobie poradziła. Synu. Dobra, to jest prawdziwy baby. Nie mogę zawieść. O no, nie, teraz mogę być. Bo i tak no ciężko jest trafić. Ale tylko przy szczęściu.
Nie, kurczę, zginąłem. Ale cóż. Yy, dobra. Yy, mam, o, plus siedem, jak dobrze. Dobra, od razu zaczynam. I ten... I będę już le leciał. Mm, dobra. Y, ja tutaj będę leciał. Jutro to na, y, będzie nowy film. Jak coś. Nie wiem, który wpadnie, ale żeby jak najszybciej. Y, dobra. Dobra, y, ja lecę tutaj. O nie. Coś, mam jakieś lagi. A dobra. Jest dobrze. Dobra, ludzie. Yy, ten. Yy, uciek, niech on ucieka. Mi koks. To koks nie jest. Dobra, zabity. Nie, nie, nie mogę, nie dam rady. Nie, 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 z autem, z autem. Nie, kurczę. Dobra. Sprawdzę, jakie są oferty w sklepie. Leonard Karol. Nie, nie, nie podobają mi się. Dobra, to lecimy z, z następną rundką. To ja zrobię cięcie, albo nie. Zrobię, dobra, zrobię cięcie i się zobaczymy. Że tak szybko, ale dobra. I zobaczymy się po rundzie. Dobra, już wróciłem. No niestety szybko zginąłem. To ja się już żegnam. Elo, elo, trzy tysiące!